Cześć!
Noworoczny.
Mistrzu, czy pamiętasz może najdziwniejszy ślub świata, czyli grę, w której byliśmy zabójcą królów? Zapraszam was do drugiej części, także już teraz zostaw łapeczkę w górę, a najlepiej 20 tysięcy, wtedy pojawią się kolejne odcineczki na moim kanale. Stawcie hashtag Murder2. Murder to kill or not to kill, tak się nazywa druga część tej gry, w której będziemy sobie pykać. I oczywiście będziemy znowu zabójcą królów, będziemy mieli dodatkowe zakończenia, które będziemy mogli sobie zrobić, także mam nadzieję, że będzie fajnie. I zapraszam was na live'a na Facebooka, bo być może w tym momencie właśnie trwa. Siemanko mistrzu, zacząłem właśnie live na Facebooku. Możesz ze mną pograć w różne gry i wygrać co kilka tygodni wiele nagród dla najaktywniejszych użytkowników, takich jak myszki, słuchawki czy paysafe cardy. Wpadaj na fanpage i zostaw polubienie z dzwoneczkiem, żeby nie ominął cię żaden live. Czekam na ciebie, mistrzu.
No i co, moi drodzy?
Hashtag zostawiony, łapeczka zostawiona. Zapraszam do grania w Murder, druga część specjalnie dla was. Nie co prawda po 3 latach, bo w tą grę jeszcze nie gra. Dobra, bierzemy lokalnego save'a, oczywiście przenosimy się za bramy naszego królestwa, proszę bardzo. I to jest nasz król, a my jesteśmy tym typeczkiem. Czy ja to mogę robić znowu na spację? Oczywiście, że tak. Czy ten król mruga, czyli prawdopodobnie odwraca się przy mruganiu i pewnie przy ruszaniu nosem. Także na spokojnie wyczajmy typka. Co możemy zrobić? Bang! Od razu! Co mu za guz wyrósł? To nie wygląda jak guz, ale nieważne, niech będzie, że guz. Przejmujemy koronę, no i idziemy dalej. Co w tej grze możemy robić? Mamy na początku jakiegoś typka, który prawdopodobnie będzie chciał nas dotknąć swoją ręczaną rajstopą. Happy Dungeon! Posłał mi buziaka, czy ona? Co jest? O nie! Zabrała nas do lochów! Czy zabrał nas do... Zostaliśmy zacałowani na śmierć przez... To do jasnej cholery był. Wracamy za mury zamku z powrotem. No i jeszcze raz walczymy, czyli od razu dostaliśmy zakończenie takie. Ale my teraz oczywiście podnosimy nasz młotek. Nie ruszaj nosem, ani nie ruszaj oczami, bo muszę cię zrobić w pierwszym tym. Proszę bardzo, nie ruszył. Czyli jakby do lochu jeszcze ani razu nie trafiliśmy, jest bardzo dobrze, ale trafiliśmy do dungeonu, czyli do piwnic, do takich, można powiedzieć, nawet lochów tego królestwa, tylko nie tych prawdziwych lochów. Co jest? Ty mi... Gdzie mnie z garnka w łeb? Ja ci dam yes! Normalnie mnie porwała, ty! No i ona zostaje teraz królową. I czy ja będę musiał naprawdę uderzyć królową? No nie, jest i Rafatus, jest i Marlenka, włosy nie bardzo się różnią, także ta wyczuła mnie nochalem i schodzę w tym momencie niestety do lochów. No i tak bywa przez chwilę, ale spokojnie, bo możemy zacząć oczywiście jeszcze raz. My tam leżymy po drodze. Także czemu my tam leżymy po drodze? Podnoś ten młot, nie wąchaj ani nie ruszaj nic. Znowu coś wyczuła, ale nie tym razem, moi drodzy. Marlenka, czy to siądzie? Wracamy do bycia królem tego królestwa. Nie wierzę, że to się zadziało. Oczywiście bierzemy koronę, guz na jej głowie. Co mamy tutaj dalej? Nie, nie, tutaj już się nie dam złapać. Gdzie ta rajsto... Ej, A, mogę się na myszce odwracać. Dobra, czyli to muszę robić myszką. Nie wiedziałem, myślałem, że to mogę robić również za pomocą spacji. Pierwsza osoba w lochu, proszę bardzo. Lecimy dalej. Co tam dalej się wydarzy? Mamy... O panie, kim ty jesteś? Ciebie nie znam.
Zamieniłem się w żabę! Abracadabra, czary mary! Mamy teraz żabie wary i zamieniliśmy się <laughs> w żabę za pomocą tego czarodzieja. Czarodziej tego królestwa, który nas porobił. Dlaczego nie miałem żadnego achievementu w tym momencie? Nie mam pojęcia. W każdym razie, no nieźle, okej. Czyli takie jest zakończenie z czarnoksiężnikiem, który gdzieś tam nas zamienił. No dobra, wcześniej mieliśmy jakiś zatruty sprite'owy miecz w poprzedniej części, a tutaj mamy ogromny młot. Do czego może służyć? Do wbijania ogromnych drewnianych gwoździ. Jest to przy okazji drewniany młotek, także nie wiem, czy w tamtych czasach jeszcze nie dam się złapać. Nej, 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 nie tym razem. Mogę tutaj? Bęk, proszę bardzo. Ta udawała, czy ten udawał, bo to jest Conchitka. Proszę, ona tam coś tam swoim tamburynem przeznaczenia. Dobrze, to ja może będę to robił rękami, proszę bardzo. Gdzie mnie? Gdzie z tymi łapami? Do lochu! Normalnie do lochu! Jesteś pierwszym w tym lochu. Dobrze, lecimy dalej. Tutaj mamy dalej... O, tego grajka też nie wiem, co się wydarzy. Jak ten grajek mnie pierdyknie? Bęk! Czyli to jest chyba taki lokalny stangret, mi się wydaje. Przebrał się w nasze ciuchy i z króla stał się księciem, królewiczem. A, ja go muszę teraz znowu rozwalić. Czyli tutaj nie mamy teoretycznie żadnego zakończenia. Ale czy mogę go bajsnąć? Niech on nie mruga ani nic głupiego nie robi. Proszę bardzo. Czyli jemu jak się tam damy uderzyć, to nic ciekawego się nie wydarzy, a my znowu zostajemy królem i musimy, oczywiście przywdziewamy te wszystkie wspaniałe ciuchy i musimy lecieć dalej. Zobaczcie, z jaką gracją chodzimy. Czarnoksiężniku, nie tym razem, a że on niby ma fajną książkę, w której coś tam pokazuje, że czaruje. Słuchaj, to jest książka z telezakupów Mango, w których możesz kupić ciekawe rzeczy, ale idziesz do lochu, nie potrzebuję twoich książek z telezakupów. Proszę bardzo, tam mamy jedne, na razie ciało, tutaj był ten drugi. Ta nas walnęła z czajnika w potylicę, więc nie tym razem, do lochu, szybko, do lochu, do lożku, lożko, co? <laughs> Nieważne, w każdym razie do lochu. Ten już tam powieszony, normalnie się powiesił, trochę czasu minęło, czyli czas leci bardzo powoli. Znowu się mamy dać złapać przez tą, czy przez tego? Przez Conchita? Nie, do lochu, proszę bardzo. Dobra, mamy ją, jego w lochu i teraz co dalej? Co my tu mamy? A, to muszę lecieć jak najdalej, dostać się jak najdalej. W tym królestwie żadnych garnków na mnie. Czas, zobaczcie, te nasze życie, ten czas leci bardzo powoli, moi drodzy. Okej, tutaj mamy... Wow, to jest prawdopodobnie... To jest ksiądz, czy jakiś czarnoksiężnik? Drunk King, pijany król. Proszę bardzo, bierzemy łyczkę jakiegoś eliksiru. Zniszczył nam się czas, w sensie zniknął i teraz prawdopodobnie możemy dotrwać do samego... No nie. No nie, no znowu ty. Teraz musimy się dostać do samego końca, ale nie z mijającym czasem. Znowu ta z garnkiem, to ile ja będę szedł? 6 lat będę do końca szedł. Bang, proszę bardzo. Wpadasz do lochu znowu z wszystkimi. Kogoś zabrali do lochu, kogo? Jakąś kobietę! I w ogóle nie dałem jej szansy. Nie dałem jej absolutnie szansy. Grajka jeszcze nie złapałem. Gdzie z tej lutni, jutrzni? Do lochu! Do lochu, get out of here! Get out of here do lochu, zostałeś złapany. O! A ty kim jesteś? Co tu się dzieje? Czy tego mnicha możemy zostawić? Panie, przepraszam, kłaniajmy się. Co tu się wydarzyło? Nie mam pojęcia. Czy zostałem oświecony? Przyspieszył mi czas. O, coś mi... I jest koniec, moi drodzy. Koniec. To będzie jakby pierwsze, jakieś nowe, normalne zakończenie, co tu się wydarzy. Oczywiście wchodzimy do zamku naszego królestwa na sam środek i mamy typka po lewej, który został naszym...
Zostałem zatruty? Dlaczego? A, bo on... O kurczę, czyli mieliśmy tego nie pić. 32 tysiące skora to jest pewnie dobry wynik. Mieliśmy nie pić tego eliksiru, żeby pewnie zostać jakimś królem, który już na zawsze będzie panował. Czyli jak zaczepi nas ten ksiądz, to dajmy go do lochu. Normalnie, get out of here do lochu. Okej, zaczynamy od początku i teraz zrobimy zakończenie, w którym nie przyjmiemy od pana księdza. Prawdopodobnie, czy to był ksiądz? Nie mrugaj, ani nie siorb nosem, ani nic się złego nie wydarzy. Okej, zostajemy królem od razu. Skorzystamy tylko z usług tego takiego mnicha, tego takiego w zielonym. Zielony to się powinien kojarzyć z toksycznością, ale w każdym razie. Ty od razu idziesz do lochu, od razu. Ty pokaż rajstopową rękę i do lochu, do lochu, do lochu. Nie potrzebuję, żebyś zamieniał mnie w żabę. Do lochu. Kogo my tu mamy? O. Don't touch anything. To jest jakaś pani, która prawdopodobnie chce nam tutaj dotknąć nas w bark, może być, albo dać buziaczka. Okej. I to może być... Miał jakiś zielony klej... O kurde, czas również zniknął. Zielony klejnot, czyli to było no nie, no przecież tamta jest moją kobietą, no ja nie będę teraz z Conchitą Fire like a phoenix, no, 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 ty idziesz do lochu, a tam mamy swoją, poznaliśmy prawdopodobnie naszą żonę, która zresztą wyglądała jak ta z atomówek od tego, no wiecie, od burmistrza, nie? Tak wyglądała przez chwilę, w sensie po włosach, nigdy nie było widać jej twarzy. Gdzie, panie z mango, jo nie chcę żadnych zakupów przed i po świętach, nie, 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 niby promocje, a tak naprawdę wiecie jak jest. Znowu z tą rajstopą. Ilu ich jest w tych lochach, że oni się tak mnożą? Do lochów! O, tego tutaj dam szansę, czyli będziemy mieli jego przy swoim boku, jak już dojdziemy do samego końca, on mnie tam oświeci. Proszę bardzo, panie. Okej, zostaliśmy oświeceni. Ta druga część, moi drodzy, tutaj się dzieje zdecydowanie więcej niż w tej pierwszej części, chociaż pierwsza część była bardziej intuicyjna, działa się znacznie szybciej. Powiedz mi, zanim pójdziesz do lochu, ilu was tam jest? Zresztą nieważne, do lochu. Mówiłem ci, że nie chcę tego miksera z telezakupów. A to nie chodzi ci o mikser, tylko na przykład o nowe naczynia, które pójdą razem z tobą do lochu. Nie chcę, powiedziałem, nie chcę, nie przyjmuję żadnych naczyń. Bęk. Czy to już będzie koniec? Czy jeszcze mamy odrobinę? Ta z czajnikiem jeszcze tu chce. Nie, rozumiesz, że nie lubię ciepłej herbaty? A, ale że jest zimna. No to w tym wypadku, jeśli chodzi o ten niebieski czajnik, zimnej herbaty też nie lubię. Nie lubię. Do lochu. Jeszcze ten, nie będę tego pił. Nie tym razem, panie księże, nie, do lochu. Rozumiesz? Nie będę tego pił. Nie będę pił tego dziwnego eliksiru. Bo za łeb normalnie Kimurę mu tam strzelił i jest w lochu i przyspieszamy. Czyli już jesteśmy na sam koniec gierki. I czy tym razem się uda? Czy tym razem zrobiliśmy jakieś zdecydowanie lepsze zakończenie? Moi drodzy, a następnym razem w ogóle zrobię zakończenie, w którym nie zrobię absolutnie nic. Czyli po prostu jako król będę łapał ludzi do lochu, do lochu, do lochu i zobaczymy, jakie będzie zakończenie. Prosperity Life, czyli prosperujące życie. Jesteśmy królem, który... Chwała królowi! Czyli zrobiliśmy najlepsze zakończenie prawdopodobnie w tej grze, czyli wszystkich posłaliśmy do lochu. Mamy swoją żonę, która wygląda, jak nie pamiętam jak ona się nazywała, ta od burmistrza z atomówek i gościa, który nas oświecił, czyli mamy błogosławieństwo gdzieś tam Boże. No i to jest prawdopodobnie najlepsze zakończenie. A teraz zróbmy zakończenie, w którym wszystkich, dosłownie wszystkich ześlemy do lochu. Najpierw Przejmujemy oczywiście pierwszego króla tego królestwa, za którym... Oj, mrugał. Prawie nas złapał, ale ciekawe, czy w tej części, jeżeli poszlibyśmy za tym królem do samego końca, czy coś by się wydarzyło. Pęk! Już zaczynał mrugać. Okej, czyli mamy pierwszy guz, no i teraz wszystkich jak leci, wszystkich do lochu, do lochu, do lochu. No, kusi, kusi, żeby coś tamtego, ale jednak do lochu, do lochu. O, stary, wiem, że ty jesteś dobrym człowiekiem, który chciał mi pomóc, ale do lochu. O, ale swoją drogą zobaczcie, ty do lochu, a już zeszło nam życie i też my się starzejemy, bo wyglądamy zupełnie inaczej niż na początku, więc teraz jesteśmy troszeczkę starszym gościem, ale to dobrze. O, kolejny, który pójdzie do lochu. Wiem, że nie mogę tobie zaufać, bo ty masz nikczemne plany wobec mnie, proszę bardzo, do lochu. Ja jestem już coraz starszy, ja nie ufam takim ludziom, ja jestem starszy, ja sobie mogę doczekać do końca bez pomocy nikogokolwiek. No i okej, moi drodzy, do końca życia zostało nam naprawdę sekundy, przez całe życie on tak naprawdę idzie już teraz za nami, gra nam różne piosenki, nie wiem, czy to są marsze pogrzebowe, czy co, w każdym razie nie zostało już wiele, jesteśmy przy I, właściwie jeśli chodzi o live, to przy I jesteśmy. No i już końcówka naszego życia, panie królu drogi, jeszcze go teraz łapiemy, to jest koniec naszego życia. Zobaczmy, jak ono się kończy, w którym momencie nam brakło czasu. Czy jeszcze nie brakło życia? No, live już. Halo. Halo. Nasze live się skończyło. Czy ja muszę go jeszcze wysłać do lochu? Może ja go muszę wysłać do lochu. Bęk, złapałem go i nasze życie w tym momencie się kończy. Mamy już go kompletnie zero, wszyscy są w lochach i tak dalej. No i co? O, jesteśmy już bardzo starym królem, który prawdopodobnie dochodzi do kresu, do samego końca. O, proszę bardzo, czyli przez całe życie byliśmy teoretycznie sami. No i zobaczmy, co się wydarzy, bo może jest jeszcze zakończenie, w którym mielibyśmy tylko żonę. Atak serca. Wyskoczyło nam serce na... Oh no! Game over. Mniej punktów niż za największe zakończenie? To się nie mogło wydarzyć. I to tyle, moi drodzy, w drugiej części Murderer, czyli To Kill or Not to Kill, zabójca królów. Mam nadzieję, że zrobiłem wszystkie zakończenia. Mam nadzieję, że tak. Druga część, jeżeli wam się podobała, zostawcie 20 tysięcy łapeczek, ale są kolejne takie gry, które mogę nagrywać na kanale, także jeżeli chcecie i wiecie, jakie gry chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale, to oczywiście piszcie w komentarzu, zostawiacie łapeczki w górę, hashtag Murder, oczywiście wpadajcie na live'a na Facebooka, bo być może w tym momencie trwa live. I to tyle. Do zobaczenia, mistrzowski łokieć. Szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, łokieć. Pół! Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Dzięki niej będziesz miał dostęp do wielu nowych możliwości. Możesz dzięki miesięcznemu wsparciu mojej działalności mieć rangę początkującego, życzliwego, szlachetnego, prestiżowego oraz legendarnego mistrza tego kanału. Dodatkowo dostaniesz nowe emotikony, których będziesz mógł używać jako VIP na transmisjach live już niebawem. Wspierając mnie na określonym poziomie dostaniesz nawet dostęp do serwera Discord dla widzów oraz dodatkowych materiałów widocznych tylko dla wspierających. Na przykład montażu filmów, które niedługo pojawią się na kanale oraz zniżki na moje rzeczy w sklepie aż do 40%. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!